Najpierw parę faktów. Stadion we Wrocławiu funkcjonuje już od wielu miesięcy. Odbyło się na nim kilkanaście wielkich imprez rozrywkowych i sportowych. Na żadnej z tych imprez, których w sumie było więcej niż na pozostałych stadionach na Euro razem wziętych, nigdy ani razu nie było żadnych problemów ani z energią elektryczną, ani z instalacjami elektronicznymi. Sprawdziłem dzisiaj. Systemami tymi zawiaduje tak zwany Building Management System. System ten działa, jest sprawny, nie ma z nim żadnego kłopotu. Następna sprawa. W zeszłym tygodniu wygasło czasowe zezwolenie na użytkowanie wrocławskiego stadionu. Władze spółki podjęły decyzję, a właściwie miały do wyboru dwie decyzje. Albo starać się o kolejne zezwolenie czasowe, co jest oczywiście możliwe, co oczywiście zajmuje mniej czasu, nie jest tak y, czasochłonne i, i jest to prostsza procedura, albo podjąć decyzję o staraniu się o już ostateczne, bezterminowe zezwolenie na użytkowanie stadionem, co akurat w kontekście sytuacji dotyczącej murawy stadionu, pod którą pękła rura zraszacza, co spowodowało wymrożenie części murawy i, i jej problemy, i, i problemy z nią, spowodowało, że podjęto decyzję, że staramy się o zezwolenie bezterminowe na użytkowanie stadionem, a w tym czasie, kiedy będą prowadzone procedury formalne, zostanie wymieniona ta rura od zraszacza, czyli system zraszania, a także wymienione zostaną uszkodzone części murawy. I tak wygląda sytuacja dotycząca stadionu. W tej chwili rozpoczęte zostały procedury zmierzające do uzyskania stałego, bezterminowego zezwolenia na użytkowanie obiektem. Procedura ta powinna potrwać mniej więcej trzy cztery tygodnie, w zależności od tego, jak sprawnie będą one przebiegać. W procedurze uczestniczyć będzie Straż Pożarna, Sanepid i Inspektorat Nadzoru Budowlanego. Po zakończeniu tej procedury otrzymamy już stałe użytkowanie stadionem, czy zgodę na stałe użytkowanie stadionem, co oznacza, że nie będzie już w przyszłości najmniejszych problemów z organizacją jakiejkolwiek imprezy, z tego prostego powodu, że nie trzeba będzie już się obawiać o to, czy procedura będzie musiała być kontynuowana i prowadzona. I ostatnia, niezwykle istotna sprawa. Ten artykuł, który oparty był o absolutnie kłamliwe przesłanki i nie miał nic wspólnego z prawdą, Będzie przez nas skierowany do Rady Etyki Mediów. To pierwszy raz w historii Wrocławia, że zmuszeni jesteśmy działać w ten sposób, ale i też pierwszy raz jeden pojedynczy artykuł, który ukazał się w internecie, a który potem uległ zmianom, wywołał tak wielkie zamieszanie w całym kraju, bo dzwoniły do nas media z całego kraju, ogólnopolskie, regionalne, nasze tutaj media lokalne. Artykuł ten uderzył w wizerunek spółki zarządzającej stadionem, a także w wizerunek miasta Wrocław. Dziękuję Państwu bardzo.